Hejka wszyscy, witajcie na moim kanale. Patrycja S. Dzisiaj nagrywam kolejny vlog do wakacyjnego maratonu, ponieważ jutro jedziemy do Cork. E, w tym roku robimy staycation, czyli wakacje w Irlandii przez covida. Um, no tak wyszło. Nie wiedzieliśmy w ogóle, czy pojedziemy gdzieś, czy nie, ale jedziemy do Cork, nigdy nie byliśmy, a więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Też będziemy zwiedzać Galway i Limerick, ale wszystko zobaczycie. Tutaj jak widzicie, za mną mam swoją walizeczkę i <laughs> najpierw wam pokażę, co pakuję, a potem wam pokażę, jak się pakuje. Jedziemy dosłownie na dwa dni, a więc to jest taki mały wypad, e, dwa dni, trzy noce. Co? Trzy dni? Na trzy dni, trzy dni, dwie noce. Na trzy dni, dwie noce, tak, tak chciałam powiedzieć. A wyszło odwrotnie, trzy dni, dwa noce, dwie noce. Um, a więc pokażę wam, jak fajnie się spakować na właśnie trzy dni, um, jak ja się pakuję i mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Komentujcie, czy czekacie na jutrzejszy filmik, bo jutrzejszy filmik to będzie pierwszy vlog właśnie z wakacji. Um, ogólnie tutaj pogoda jest taka <laughs> w Dublinie przynajmniej, a więc um, mam nadzieję, że w Cork albo Galway będzie lepiej. Um, wiem trochę, co będziemy robić, ale nie będę nic spoilerować, bo będziecie musieli po prostu obejrzeć jutrzejszego vloga, żeby zobaczyć, co będę robić. Ale tak, myślę, że bez przedłużenia możemy zaczynać. E, nie zapomnijcie zostawić dużej łapki w górę i zaczynajmy. Okej, a więc mm, gdzie zacząć? Zacznę od tego. <laughs> Um, pakuję swój e, journal, ponieważ muszę nadal być zorganizowana. Tutaj sobie wszystkie e, notatki piszę, co chcę robić, e, jak chcę robić. Tutaj właśnie mam blank, przez to, że jest holiday, ale i tak um, chcę go mieć ze sobą, ponieważ już tydzień po jak wracam, już mam zaplanowane i tydzień po tym i już jest szkoła. Um, zupełnie jakby przeoczyłam to, że za chwilę wracam do szkoły, jakoś nie myślałam o tym i bardzo szybko mi zleciały wakacje. A, a więc za chwilę <laughs> będę musiała zacząć serię Back to School. Nawet jeszcze o tym nie myślałam, ale, ale coś, coś zorganizujemy. A więc tak, biorę swój bo- e, journal i do tego journala biorę dwa długopisy i jeden highlighter, więcej nie potrzebuję. Następnie biorę swoje bikini i patrzcie, jaką fajną mam e, torebeczkę bikini bag, jakby bikini było mokre. W tym roku mam nowe bikini, mam um, high-waisted um, dół i górę bikini. Mam taką. Tutaj jest zawiązana. Taki fajny staniczek.
I to właśnie pakuję w tej torbie. Następnie mam książkę Theory Test, ponieważ e, po drodze będę się uczyć do prawa jazdy, bo newsflash, będę zdawać prawko e, jedenastego septembra, czyli za miesiąc. Dosłownie za miesiąc. O, mega się stresuję, przeczytałam pół książki, a ja przeczytam kolejne pół i zacznę robić te takie testy online, żeby się do tego przygotować. Mam miesiąc, a więc myślę, że spokojnie zdam. Um, to jest teoria, to jest pierwsza teoria, dopiero potem wykupię nauki, a potem prawdziwe prawo jazdy, ale to jest pierwszy step, żeby dostać prawko. <laughs> Um, następnie wzięłam gry, jak będziemy wieczorem w hotelu, albo jakbyśmy gdzieś poszli na piknik albo coś, to tutaj mamy <laughs> um, tą grę, pewnie ją znacie. Zapomniałam, jak się nazywa, Sea Battle. Um, statki, tak. Następnie mam doble, doble zawsze muszą być. Tutaj mam zwykłe karty i oczywiście mamy Uno. Następnie wzięłam e, kurtkę przeciwdeszczową na wakacje, bo właśnie to jest urok Irlandii. <laughs> E, I teraz pokażę Wam moje fity. Pierwszy fit, w którym jadę jutro, to mam swoje spodnie nude, które Wam pokazywałam w dosłownie wczorajszym vlogu, e, które sobie kupiłam z Stradivariusa? Nie, Pull and Bear. I tą koszulkę sobie kupiłam w Stradivariusie i to razem ubiorę jako outfit. Do tego ubiorę swoją czarną bluzę na górę i pewnie skarpetki Thrashera. <laughs> Następnie na drugi dzień mam swoje czarne dżinsy, yy, które są też potargane, a przez to, że są potargane, ubiorę swoje fishnets do tego, czyli wiecie, te, te rajtuzy. Do tego ubiorę swoją koszulkę nude. I też będę miała tą czarną bluzę na to, oczywiście. I też mam długie białe skarpetki, jakbyście nie wiedzieli, to uwielbiam. Ja tutaj są z Levisa. I ostatni outfit, który mam, to moje zwykłe niebieskie dżinsy też potargane. Do tego mamy różową koszuleczkę. Taką, znaczy to jest na lewej stronie, sekundkę. Taką, też z Pull and Bear. Ostatnio bardzo lubię ten sklep ze Stradivariusem właśnie i z H i M. Um, I taki outfit, do tego chyba mam zwykłe skarpetki. <laughs> E, następnie wzięłam piżamkę. Tutaj mamy takie piękne shorciki. E, ta piżamka jest z Penesa. I tutaj mamy górę piżamy.
Tak wygląda. To jest, wiecie, ten e, królik z Bambi. Oczywiście musi być Disney. Też wzięłam sobie taką zwykłą szarą bluzę, jakby było zimno. A jakbym chciała po prostu ubrać ją do jeansów zamiast koszulki topu z bluzą. Też wzięłam outfit na zamianę jakby co. Jakby było gorąco albo coś, mm, chociaż nie jestem pewna. I mam po prostu zwykłą um, Donald Duck oversized t-shirt. I do tego mam spodenki te leginsowate, czarne. Aha. I też wzięłam sobie fluffy socks, takie wiecie, fajne um, mięciusie skarpetki do piżamy. I też mam beanie czapkę, jakbym chciała dodać jako akcesorie. Albo taką czapkę, jakbym chciała dodać jako akcesorie. Też do akcesorii oczywiście muszą być okulary. Te sobie kupiłam w Urban Outfitters na przecenie, na promocji. Zapłaciłam tylko osiem euro za nie. I tutaj te z Primarka. Piękne są. <laughs> Do tego też jakbym chciała słuchać do muzyki, to mam słuchawki takie duże. A jakbym chciała edytować, to moje um, na Bluetootha się ładują tak samo jak i mój Fitbit, bo będziemy liczyć, ile kroków robimy, bo może pójdziemy w góry. Coś jeszcze mi się ładuje, wiem o tym. A, mój powerbank też się ładuje, ale to wszystko trafi do mojego plecaka. Też mamy klapki, ponieważ zabukowaliśmy sobie basen dwa razy w hotelu, przez to, przez to, że jesteśmy właśnie, e, żyjemy w czasach COVID, trzeba bukować sobie jakby sesję na basenie i zabukowaliśmy sobie, dlatego też potrzebuję klapki i moje bikini. Następnie mam kosmetyczki. A więc w mojej pierwszej kosmetyczce takiej, tutaj mam em, zwykły woreczek, jakbym potrzebowała. E, mam takie coś, ponieważ ja sobie lubię je brwi tak e, właśnie nimi em, jakby cleanować. Do tego mam tutaj perfumy i mam po prostu swój codzienny makijaż. To wam pewnie pokażę w jakiejś rutynie, nie będę wszystkiego wyjmować, pokazywać i też mam um, szczotkę do włosów. A tutaj w tej um, małej kieszonce tej kosmetyczki, sekundka, mam Moje um, pędzelki do malowania się i beauty blender i wachlarz, bo potem na setting spray potrzebuję. Tutaj w drugiej kosmetyczce mam takie rzeczy, mam swój retainer, to używam, żeby e, myć kolczyk, tutaj mam na tatuaż aftercare um, i takie tam małe rzeczy i to w sumie chyba jest wszystko. Tak, to wszystko. I myślę, że możemy się zacząć pakować. Teraz wam pokażę, jak wszystko spakuję do walizki. E, a więc zaczynajmy wielkie pakowanie na trzy dni. <laughs> Okej, a więc tak wygląda moja walizka w środku. Tutaj już spakowałam bieliznę, a więc to przerzucę. E, możemy zacząć pakować e, ciuszki. A więc zaczniemy od fitu, który jest jakby co zapasowy. Tutaj spodenki rolujemy, to jest najłatwiejsza metoda na ciuchy. I dajemy je tutaj. Koszuleczkę Disneya. Zwijemy tak. I znowu rolujemy. I dodajemy tutaj do rogu. Buty ogólnie dajemy do bagażnika, a więc ich, ich nawet nie muszę tutaj mieścić w walizce, więc to jest mega fajne. Przez to, że właśnie nie lecimy samolotem, mamy chyba więcej takiego, takiej wygody w sumie, że nie ma, że o, walizka musi być dziesięć kilo i w ogóle po prostu to, co się zmieści, się zmieści. Też dodam klapki i bikini. I myślę, że tą będziemy mogli tak zamknąć. I tutaj daję swoje ciuchy. I ich już nie zroluję. Je po prostu złożę normalnie.
Tutaj myślę, że to powinno się spokojnie zmieścić. Dobra, tą damy tutaj i tą tutaj. I jest idealnie. Czy coś jeszcze tu można dodać? Myślę, że dodamy tą grę. Tutaj damy czapkę. I tutaj dogramy, dodamy tę grę. Okulary myślę, że jedne wezmę na siebie. Myślę, że wezmę te. I te spakujemy tutaj. E, journal i książkę nauki wezmę do em, plecaka tamtego, który tam wisi. Tutaj mamy te słuchawki. I w sumie je też możemy tutaj spakować, bo jutro będę miała na bluetoothie do auta. Um, I tak, i myślę, że reszta też idzie do auta, więc powerbank, słuchawki i Fitbit to, to nawet będę miała na sobie. I tak się spakowaliśmy, kochani. Wszystko mi się zmieściło, bo to tak jak mówiłam, idą do auta. Tutaj tylko zamkniemy walizkę, sprawdzimy, czy wszystko na pewno jest ok. Tadam! Kochani, patrzcie, jak idealnie się zamknęła walizka. Jestem z siebie dumna. E, myślę, że też <laughs> powinniście ze mnie być dumni, bo przeważnie mam problem się pakować. A więc tak, kochani, wyglądało moje spakowanie się na wakacje tegorocz-, tegoroczne? Tegoroczne wakacje, tak. Teraz idę spać, bo jutro wyjeżdżamy wcześnie, ale mam nadzieję, że to, że ten krótki filmik w sumie pewnie, nie wiem ile to wyszło minut, ale nie myślę, że za dużo. <laughs> Jakoś szybko mi poszło to spakowanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę. Nie zapomnijcie subskrybować, komentować, bo odpisuję, czytuję na wszystkie i do jutra, buziaki!
Your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. Stay positive.